Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale, a dzisiaj jesteśmy po raz kolejny w grze o nazwie Polish Car Driving. Z tego względu, iż została wprowadzona tutaj kolejna nowa aktualizacja jeden kropka trzy kropka dziewięć, czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. I tak, jest tutaj również cały changelog, również na Discordzie jest tutaj changelog. Będziemy sobie to wszystko tutaj po kolei sprawdzać. Mam jeszcze dla was chyba dodatkowe rzeczy, które nie zostały ujęte w tym changelogu, ale zostały jeszcze dodane chyba przed tą aktualizacją. Rzeczą, którą sobie najpierw sprawdzimy, jest nowy model salonu, czyli podczas gdy będziemy, gdy klikniemy sobie Interact w którymś z dwóch wszystkich salonów samochodowych, czyli w Sławnie i w Darłowie, to przeniesie nas do takiego zmodernizowanego garażu, czy takiego bardziej już salonu. Tutaj możemy sobie pojawić nasz pojazd i działa to na podobnej zasadzie, tylko po prostu jest tutaj sceneria inna, nie? Są tutaj chyba modele wszystkich samochodów w grze w postaci e, takich propów. Możemy sobie też tutaj powylatywać kamerą i zobaczyć, że tutaj za tym jest to tylko tak zrobione, żeby no jakoś ten wybór tutaj pojazdu wyglądał. Są tutaj również umieszczone jakieś zdjęcia, całe tutaj G U I w tym salonie wygląda to podobnie, w sensie to tak samo. E, jeszcze tak tylko dopowiem, że gdzieś w najbliższym czasie możecie spodziewać się jeszcze porównania M trzy do e, Omegi, ale my tam, ale my dzisiaj omawiamy aktualizację. Weźmy sobie Forda Focusa na przykład, e, także nie przedłużamy, lecimy. Nowe poszerzenie miejscowości Rusko i Domasławice, czyli te miejscowości też zostały połączone. I tutaj jeszcze został wprowadzony jakiś nowy billboard z tego co widzę, tylko on w ogóle jakiś obrócony jest taki. E, wcześniej Rusko, bo już wjechaliśmy generalnie do Ruska, wcześniej Rusko było ograniczone generalnie chyba do tego momentu, gdzie wskazuje kursorem i teraz tutaj zostało poszerzone, o widzę jakiś offroad też tutaj doszedł e, i tam mamy chyba drogę, tam by była normalnie droga na Malechowo albo gdzieś tam, zaraz tam zajedziemy, zobaczymy. No i o, zobaczcie, jest tutaj Dino, które jest takie samo jak w Sławnie, tutaj parking się tylko różni. Tutaj sobie wjeżdżamy, o jest jakaś przyczepka kempingowa i tu generalnie są domki, tam dalej w sumie nic już ciekawego nie ma, nie? Podjedziemy sobie jeszcze w to miejsce. I no tutaj jest więcej domków, ale tutaj po lewej stronie znajduje się nowa firma. I tutaj również o tym było wspominane. Dodano magazyn w Rusku z pięcioma nowymi zleceniami dla, dla ciężarówek. To jest w ogóle jakiś Darfish, przetwórstwo rybne i w sumie tak, welcome... Godzina otwarcia, dwunasta w nocy i dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, od poniedziałku do niedzieli. E, mamy tutaj, o, <laughs> kolejny ten, e, kolejny członek rodziny Koziołów, e, tym razem Marek, witam pana Mar Mar Marka. O, tutaj chyba bierzemy, stąd bierzemy sobie paczuszki, zajazd skalny, karczma, Dino Sławno, o, Keep the Peace, nie wiem. Rozumiem. Taylor Swift. Dino w Sławnie widzę, tutaj możemy dostarczać. A, nie mogę integrować, bo nie jestem tym. Co my tu mamy? Jeszcze wejście tylko dla personelu. No, no to jako jeśli nie jesteśmy personelem, oczywiście, że tam wejdziemy. Tutaj mamy toaletę. A w ogóle kubek on ma jakiś taki ciekawy. Mechanicy z Ulicy, to jakiś chłopek coś pisze, nie wiem, nie orientuję się, o co chodzi. I T V N Turbo, okej. Teraz sobie sprawdzimy te zablokowane pokoje. Tu nic tutaj nie ma, żadnego easter egga. Mamy toaletę. Tutaj jest wejście tylko dla personelu. O, jest, widzę, jakiś kolega Maciusia. Kibel połączony z wejściem tylko dla personelu. E, tu jeszcze wyjście ewakuacyjne, jakiś zegar, który chyba nie działa. Chyba tutaj wszystko, co my tutaj mamy. Jakaś niemiecka chyba firma. No i ona jest tutaj w Rusku, bo chyba jeszcze nie wyjechaliśmy z niego. Także zaraz sobie tu podjedziemy chyba ciężaróweczką i zobaczymy, co możemy ciekawego stąd dostać. Jeszcze zobaczymy, czy nie ma jakichś ciekawych dostaw ze Sławna tutaj. Tu mamy jakąś alternatywą trasę do tej, która jest tutaj. Domasławice. Wjeżdżamy, a bo już wyjechaliśmy z Ruska, jesteśmy w Domasławicach. Nie, nie zauważyłem, kiedy wyjechaliśmy. Ty, a te domki mają interior, tak swoją drogą. Można nawet wejść. Mikrofala. Ale wypas. Może znowu być coś ciekawego. Nie, nie ma już easter egga. Bo inne domki chyba nie są wyposażone w nic, nie? Tak, są po prostu modele. Gdzie jest mój samochód? No ukradli mi samochód, no. Dobra, jesteśmy już tutaj z powrotem. O, i jest w ogóle tutaj faktycznie znak, że Rusko się kończy. Yy, I tak poza to już chyba nic nie przykuwa tak jakoś mocno mojej uwagi. Ta droga to jest połączenie z Domasławicami, czyli to jest ogólnie fajny taki objazd dla tej drogi, dla tej drogi krajowej trzydzieści siedem, nie? O, tu mamy jeszcze jakąś bibliotekę. Tutaj jest jakiś coś w stylu, nie wiem, basenu, coś podobnego, co jest w Słowinie. O, tutaj mamy trampolinę, jest sklep u Iwonci. O, czekaj, tu coś jeszcze jest, Domasławice dwadzieścia pięć. Winogrona czerwone czterdzieści procent taniej. O, tutaj, tutaj jeszcze jest jakiś domek w budowie i tu jest w ogóle ta tablica informacyjna. E, Okej, czyli tu mamy też jakiś taki domek w budowie. Fajnie. E, w tym miejscu jeszcze co my tu mamy? Jakąś, to jest jakiś kościół chyba, nie? To jest kościół chyba katolicki, bo jest tu przystanek autobusowy, jest też ten Caritas. O, stąd chyba był ten sneak peek generalnie robiony, gdzieś właśnie stąd. To jest Zagórzyn, półtorej kilometra. Z tego co widzę, wszystkie domki też tutaj bardzo starają się być odwzorowane, tych z rzeczywistości oczywiście. Tu też jest chyba jakaś budowa, a nie, tu jest dogbed, tam jakieś żwiry, nie żwiry, o, jest kopareczka z E T S a, o, jest też Passat B pięć, tu schowany jest jeszcze kemping i tu widać coś, coś budują. I tu tak naprawdę już jest połączenie z tą krajówką trzydziestką siódemką, więc naprawdę fajna, alternatywna droga, gdyby tutaj, nie wiem, był jakiś wypadek, bądź po prostu ta droga by była jakaś nieprzejezdna. Właśnie tutaj też te trasy autobusowe zostały tam skierowane przez te połączenie tych wiosek Rusko i Domasławice, tam gdzie były właśnie te przystanki. Też teraz już podobno yy, występują rzadziej opady śniegu. Przenieśmy się na trackera w tym momencie, żeby sobie podlecieć do tego Ruska. Dobra, zakręcamy tutaj na ten nasz zjazd piękny. Wjeżdżamy tu z prędkością stu pięćdziesięciu na godzinę ciężarówką. Proszę bardzo, jesteśmy na miejscu. Witam pana Marka. A, bo to tutaj się bierze. Tutaj jest trochę co innego. W sensie to jest Stary Jarosław A B C, Malechowo, Sławno Magazyn. O, Dobra, weźmy sobie jedno zlecenie, zróbmy je. Ale mamy tutaj, ile tam było tych zleceń? No z sześć mniej więcej, to warto by było jakiś film na kierownicy w sobie na to przeznaczyć. Fajnie by było jakiś film na kierownicy właśnie przeznaczyć, żeby porobić sobie te wszystkie właśnie zlecenia. Dobra, tutaj sobie zakręcimy. Wziąłem generalnie zlecenie na sławno magazyn, nie? To tam sobie jeszcze zajdziemy i zerkniemy, czy nie ma jakichś nowych zleceń stamtąd, gdzieś tu może do Ruska, nie? Dobra, ja tutaj doganiam. Przy okazji sobie sprawdzimy, jaka jest częstotliwość padania de deszczu. Już prawie dwadzieścia cztery godziny minęły generalnie w grze, skąd jestem na serwerze. I dobra, kierujemy się w stronę właśnie tego magazynu. To jest ten budynek, gdzie nie można brać żadnych zleceń i teraz jest, no, bardziej użyteczny. Tutaj sobie wycofamy. Chociaż teoretycznie chyba nie musielibyśmy cofać, wystarczy, że przodem byśmy wjechali. Ale dobra, już jak tak zacząłem robić, to tak skończę. Sobie po prostu tutaj... A, nawet, nawet nie musiałem równo wjechać. cztery i sześć, dobra, cztery tysiące sześćset dostałem. I teraz sobie odpowiemy na pytanie, czy zostały tutaj dodane jakieś nowe zlecenia. Na przykład z Doruska do Dino tam na przykład. Tu nie widzę. E, możliwe, że tu by było do Ruska, bo tam były te budowy, chyba z dwie nawet, więc yy, to by mogło mieć sens. Aczkolwiek no nie ma. Także żeby podjechać do Ruska, musimy sobie wziąć yy, w dalszym ciągu gdzieś tam zlecenie na Darłowo, czy... i potem dopiero będziemy kierować się do Ruska. E, Okej, tu nic nowego, to widzę tylko Krupy Leonardia jest nowe. A teraz wrócimy sobie na Citizena, żeby omówić kolejny punkt. Dodano dużo nowych pojazdów A I. O, tu jest jeszcze Toyotka w ogóle dostała ten, jak się nazywa? Taki bagażnik na dachu, z tego co widzę. Kolejnym nowym pojazdem A I jest Volkswagen T sześć, jeśli się nie mylę, tak on się chyba dokładnie nazywał. I no jest to ten wanik, on sobie po prostu gdzieś tam y, krąży po mapie. Tu do tego całego zestawienia została dodana, to jest chyba Audi A cztery bądź A sześć. O, widzę, że jeszcze mamy wersję z bagażnikiem na dachu Dacia Duster. <laughs> Jest taki dźwięk, to został dodany. O nie, zaklinowałem się. Ale to jest właśnie między innymi Mercedes taki i to jest właśnie pojazd A I. On ma tutaj, o, naczepę Crown. I to jest jakby po prostu ciężarówka tir z taką napeczą normalną. O, tam jak widzicie jedzie drugi. Okej, czy on ma jakiś dźwięk też hamowania? Yy, chyba nie. Oj, to jest Iveco, ale to już jest generalnie, no, ten drugi, to jest ta druga ciężarówka, ta sama z tego co widzę jest naczepa. Oj, oj, oj. Ale zgnieciony. <laughs> Tutaj jeszcze jest B M W trzydzieści dziewięć A I. <laughs> Jak pcha to co jest? <laughs> O! <laughs> Oj, oj, oj. Z tego co się orientuję, jest jeszcze jeden nowy. Dziwię się w sumie, czemu jeszcze go gdzieś tutaj nie spotkałem. No jeżdżąc sobie po okolicach. Te busiki tutaj zostały tak jak były. Nie mają nowego jakiegoś modelu Craftera albo tego Sprintera. Ale no coraz więcej jest też yy, tego tutaj A I. Tego co tu jeszcze jest planowane, czyli to A I Improvements, mają dodać jeszcze, że wykrywają, kto ma pierwszeństwo na skrzyżowaniu i kierunkowskazy. To to będzie naprawdę duży skok tego A I w tej grze. I dobra, już go tutaj widać z daleka. Jest to A I policji. Ich tam w środku siedzi dwóch ziomków normalnie yy, i oni jeżdżą sobie tą B M eczką trzysta trzydzieści i. Teraz gdy ich wyprzedzimy, to nic się nie stanie. Jeśli im zahamujemy, też nic się nie stanie, dobra. Pytanie, czy w nich wjedziemy, to się coś stanie. Te, tym śniegiem są pozasłaniani. Teraz pytanie, co się stanie, gdy w nich wjedziemy. Nic. Yy, że wystawiają mandaty albo coś, czy oni sobie tak patrolują tą okolicę. Oni chyba nic nie robią w takim razie, bo, bo nie wiem, jechałem chyba w terenie zabudowanym więcej niż pięćdziesiąt, no to już powinien być mandat. Jeśli im wyjadę przed nosem, to nic się nie stanie. O dobra, teraz się rozpędzają. Zobaczymy, ile oni jadą, czy bo tutaj gdzieś, o tutaj jest pięćdziesiąt na przykład. Jadę dziewięćdziesiąt, oni jadą grubo ponad pięćdziesiąt też. Super policja. Zobaczymy, czy oni, o Jezu, czy oni wystawiają w ogóle mandat za kor-. O! Ty, sto dostałem. Oni nie zatrzymują? A nie, okej. Dropnęli mi mandat i sobie jadą, rozumiem. Myślałem, że oni lecą w pogoń za nami. O, teraz tysiąc już dostałem na przykład. Ale nie, oni nas nie gonią, tylko wystawiają mandat i nara. No to to jest tak naprawdę chyba wszystko z tego nowego A I. Lecimy sobie jeszcze z tymi rzeczami, które nie zostały opisane w changelogu. I pierwszą taką rzeczą jest tutaj B P w Darłowie, bo został tutaj tak jakby dorobiony interior do, te, do tego budynku stacji benzynowej. I normalnie możemy sobie tu wejść jak do, do, do tego Orlena w Sławnie. Są tutaj jakieś robloxowe produkty, jakieś pieczywo, są tu w ogóle jakieś torty, burgery, pizze. Może coś tutaj jest jeszcze schowane. Z tego co widzę, to niezbyt. Teraz są jeszcze o, trzy reklamy. I tak naprawdę to jest cała stacja. Mamy drogę poszerzoną. O, faktycznie jest Państwowa Straż Pożarna. Możemy sobie tu wjechać albo coś. Nie, wszystko jest poblokowane. Zobaczymy, czy możemy wejść. Nie, nie można wejść. Dobra, podleziemy sobie po prostu tutaj kamerą. Mamy Państwowa Straż Pożarna. Wlatujemy sobie. To jest chyba do tych takich, tych całych shiftców, gdzie tam admini sobie po prostu jeżdżą tymi strażami. Co my tutaj mamy? A, to jest ta rura. Dyspozytornia. Tu jakaś jadalnia czy coś. Yy, szatnia. Każdy pokój tu jest jakoś wyposażony. Wow. O, tu mamy kuchnię. O, pustą. A tu jest okienko do stołówki. Tu mamy sala fitnessów, ale nie ma żadnego, nie wiem, jakiś pokój narady albo coś, albo, albo dyrekcji. Nie ma tu czegoś takiego? <laughs> Dziwna ta straż. No dobra. E, no i to jest tak naprawdę chyba tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Zapraszam również na Discorda do wspierania kanału. Na, na tańszy pakiet już jest za dwa złote. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego, no i cześć!